Dlaczego świadkowie byli gotowi ryzykować wolność, a nawet życie dla swej literatury? Ponieważ krzepiła ona ich wiarę w Boga. Umacniała nadzieję, że Bóg ustanowi nowy świat, w którym nie będzie cierpień ani śmierci. Bez Biblii i literatury biblijnej czuliby się jak pozbawieni jedzenia.
Рождается ребенок, его никто в конце концов не учил сосать грудь матери.
Gdy rodzi się dziecko, nikt nie musi go uczyć, jak ma ssać pierś matki.
Но он ищет, он чувствует запах молока, и он заботится об удовлетворении своих физических потребностей.
Ono czuje zapach mleka i stara się zaspokoić swoje potrzeby fizyczne.
Точно такие же духовные потребности заложил наш Создатель.
Podobnie nasz Stwórca wszczepił nam potrzeby duchowe.
Drukowanie w podziemiu było jednak niebezpieczne, zwłaszcza w latach 50. Gdy milicja otoczyła jedną z takich drukarni, Nikołaj Dubowiński musiał uciekać przez okno.
Когда я подошел к окну, чтобы выйти через окно, милиционер уже стоял у окна.
Podszedłem do okna i zobaczyłem, że stoi tam już milicjant.
Я возвратился обратно и перешел через другое окно, и вышел на дорогу и начал уходить.
Wyskoczyłem innym oknem i zacząłem uciekać.
Они обошли дом, и тогда они начали преследовать меня, и тогда они начали стрелять с пистолета.
Wtedy wyszli zza domu i zaczęli mnie gonić, a potem zaczęli strzelać z pistoletu.
Ну, тогда они ранили в руку, у него уже пуль не было.
Trafili mnie, ale tylko w rękę. Skończyły im się naboje, dzięki temu udało mi się uciec.
И таким образом я ушел.
Później jednak Nikołaja aresztowano i skazano na karę śmierci. Potem wyrok zamieniono na 25 lat obozu o zaostrzonym rygorze. Następca Stalina, Nikita Chruszczow, dokonał znacznych zmian. Zreformował system łagrów i ukrócił władzę sił bezpieczeństwa. Ale prześladowania świadków Jehowy nie ustały.
Очень сложно объяснить активность антирелигиозную в период Хрущева.
Trudno wyjaśnić prześladowania religijne za czasów Chruszczowa.
Мы привыкли этот исторический период называть хрущевской оттепелью.
Okres jego władzy nazywamy odwilżą, ale w odniesieniu do religii był to przymrozek, a nawet srogi mróz.
Но что касается религиозной жизни, это были типичные заморозки, если не мороз.
Pod rządami Chruszczowa ustanowiono specjalne obozy poprawcze, których celem było skłonienie więźniów do porzucenia swych poglądów. W roku 1960 setki świadków Jehowy, mężczyzn i kobiet, osadzono w takich obozach niedaleko Sarańska. Byli więźniowie tych obozów opowiadają współwyznawcom o swych przeżyciach.
Dlaczego to zrobili?
Чтобы координировать идеологическую борьбу против них и наблюдали, как это подействует на нас.
Żeby skoordynować wysiłki w toczonej przeciwko nam wojnie ideologicznej. Chcieli też zobaczyć, jak to na nas podziała. Sprawdzić, czy stopniowo poddamy się takim naciskom, czy nie.
Поддадимся мы этому перевоспитанию постепенно или нет. Представители ГУЛАГа
Почти каждый выходной кто-то приезжал к нам и старался вызывать, воздействовать, уговаривать, сеять недоверие, сомнение, таким образом, чтобы подорвать веру братьев.
Prawie każdego tygodnia przychodził do nas jakiś urzędnik Gułagu i próbował nas przekonywać, nakłaniać, namawiać, zasiewać wątpliwości i nieufność. Chcieli zachwiać wiarę braci.
Czasami dla wzmożenia presji wprowadzano zakaz korespondencji z rodziną.
2 года я не получал писем.
Nie dostałem żadnego listu przez 2 lata.
И вдруг получаю письмо, приезжает жена с ребенком.
I nagle otrzymuję wiadomość, moja żona i dziecko przyjadą mnie odwiedzić.
Ребенка я не видел, он родился без меня.
Nigdy nie widziałem syna, bo urodził się już po moim wyjeździe.
Он говорит: вот, Николай, бумажка, ручка, ничего с тебя не требуется, свидание будешь иметь с женою, и в этом отношении будешь свободный.
Oficer powiedział mi, Nikołaj, masz tu papier i długopis. Nic więcej od ciebie nie chcemy. Wrócisz do żony i będziesz wolny.
Распишись.
Podpisz to.
Я сказал, я этого не делать не собирался никогда.
Powiedziałem mu, nigdy tego nie zrobię. Czy chcesz odsiedzieć cały wyrok, a potem następny?
Думаю, сидеть весь срок, а потом следующий за этим.
Tak, choćby do śmierci.
Да, хоть и до смерти.
В общем, просто говоря, они хотели твоей собственной женой тебя купить.
Próbowali cię przekupić twoją własną żoną. Albo obiecywali pieniądze, mieszkanie w Moskwie, samochód, cokolwiek, złote góry, jeśli tylko podpiszesz ten dokument, że wyrzekasz się wiary.
Или предлагали деньги, или квартиру в Москве, или машину, или еще что-то там, золотые горы. Только ты подпиши эту бумажку. Бумажка была, значит, отречение от веры.
Obozy wydawały się doskonale odizolowane od świata. Często dokonywano rewizji, ale mimo to świadkowie otrzymywali swą literaturę.
Меня вызвал КГБ, говорит, как так вам удалось через 3 месяца, проживая уже здесь, в лагере, прошла 13 рядов проволоки закрыта 13.
Oficer KGB wezwał mnie do siebie i pytał, jak wam się udało w ciągu zaledwie 3 miesięcy dostarczyć do obozu strażnicę przez 13 rzędów drutu kolczastego?
Как удалось?
Jak wy to robicie? Skąd bierzecie te strażnice?
Но вот так вы получаете сторожевую башню.
Uwięzieni świadkowie zdobywali literaturę dzięki pomocy tych, którzy odwiedzali obozy. Potem ręcznie przepisywali te publikacje. Dzięki temu mieli całą Biblię i swe główne czasopismo Strażnicę. Serhij Rawluk nie zdradził jednak tej tajemnicy.
Я говорю, начальник, вы верите по учению Библии, как пророка Иеговы кормил ворон?
Powiedziałem tak, panie oficerze, czy wierzy pan w to, że jak mówi Biblia, kruk przynosił jedzenie prorokowi Jehowy?
Ну что, я читал, я знаю.
Czytałem o tym, znam to.
Вы верите этому?
Czy wierzy pan w to?
Как я скажу, не знаю, может быть и так.
No cóż, nie wiem, może faktycznie tak było.
Так почему не верите, что может тот же самый ворон нам сторожевую башню принести в лагерь?
To czemu pan nie wierzy, że taki sam kruk mógł przynieść strażnicę do naszego obozu? Oczywiście w to nie uwierzył.
Он, конечно, не поверил.
Не было случая, что вот я знаю случаи такие, чтобы кто-то жаловался, что в литературе совсем не было.
Nie znam ani jednego przypadku, by ktoś narzekał, że w ogóle nie ma literatury. Możemy za to dziękować tylko Jehowie.
Это мы только можем быть благодарны Иегове.
Najważniejszym dniem dla świadków Jehowy jest coroczna pamiątka śmierci Chrystusa. Obchodzą ją, podając sobie przaśny chleb i wino. Mimo iż było to zabronione, świadkowie regularnie obchodzili pamiątkę. W roku 1961 ponad 300 świadków zebrało się po pracy w obozowej jadalni.
Сидим, говорим, смеемся так, не то, что подаем вид, что у нас что-то особое сегодняшний день.
Siedzieliśmy, rozmawialiśmy i śmialiśmy się, aby nie pokazywać, że jest to dla nas szczególny dzień.
Были эти лепешки, мы сделанные в лагере.
Mieliśmy trochę przaśnego chleba, który zrobiliśmy w obozie.
Не знаю, кто с братьев достал вино.
Jeden z braci przyniósł skądś wino.
Стол большой, и там с той стороны сели братья, которые должны были выступать.
Był tam duży stół i po jednej stronie siedzieli bracia, którzy przemawiali.
Ведь это было такое духовное укрепление.
To było bardzo budujące przeżycie.
Kiedy już kończyli, odkrył ich jakiś donosiciel. Nikołaja i innych organizatorów tej uroczystości przeniesiono do ciasnego karceru, a ich skromne racje żywnościowe jeszcze bardziej zmniejszono. Wiktor Gutschmidt był jednym ze świadków, którzy zostali zabrani od rodziny i osadzeni w obozie poprawczym.
Муж при уходе из дома сказал мне, говорит, теперь ты будешь мужчиной и женщиной, и папой, и мамой.
Gdy mąż nas opuszczał, powiedział mi: teraz będziesz mężczyzną i kobietą, tatą i mamą.
Поцеловал и ушел.
Pocałował mnie i odszedł.
На целые 10 лет он ушел из дома.
Nie było go w domu całe 10 lat.
Chociaż uwięziony Wiktor prawie przez cały czas chorował, stale budował swą rodzinę. Wysyłał do żony i dzieci zachęcające listy i pocztówki, które sam rysował.
Вот, и какой-то рассказ, или какой-нибудь интересный случай вот, из природы, или что-то вычитано было из научного журнала, какие-то открытия.
Pisał do nas opowiadania, coś ciekawego o przyrodzie albo o jakimś odkryciu, o którym przeczytał w czasopiśmie naukowym.
Za pomocą tych pocztówek Wiktor wychowywał i pouczał swoje dzieci.
Но так как я сам познал истину, видел, что это действительно это есть тот путь, по которому должны бы люди идти, и поэтому я хотел, чтобы и мои дети шли этим путем истины.
Ponieważ sam poznałem prawdę, uważałem, że zgodnie z nią powinni też postępować inni. Chciałem, żeby moje dzieci też chodziły drogą prawdy.
Иришка и Юлюся, научитесь тому, что справедливо, добро и человечно.
Droga Irinko i Julio, uczcie się tego, co jest sprawiedliwe, dobre i ludzkie. Niech wasze dzieciństwo upływa w atmosferze miłości.
Пусть детство ваше протекает в атмосфере добра. Вы должны оставаться верными себе, самому формировать свой характер, уметь наблюдать за природой и открывать истину и красоту.
Musicie być uczciwe wobec samych siebie, kształtować swój charakter. Musicie umieć obserwować przyrodę i odkrywać prawdę i piękno.
Так научается человек любить, мыслить.
W ten sposób nauczycie się kochać i myśleć.
Cenzura obozowa nie pozwalała mu pisać niczego o Bogu.
И как только получили мы эти зарисовки, открытки, мы сразу тут переводили на библейские темы.
Kiedy otrzymywałyśmy te pocztówki, od razu kojarzyłyśmy je z tematami z Biblii.
Вот, например, когда красивая природа, там леса, реки, я сразу начала читать 65 главу Исаия, как красивая земля.
Na przykład kiedy ukazywały piękno natury, lasów czy rzek, od razu czytałam 65 rozdział Izajasza. Taka piękna ziemia! Dlatego dziewczynki od wczesnego dzieciństwa bardzo kochały Boga.
И они очень любили Бога с раннего возраста.
А мама, конечно, потом молилась вместе с нами, плакали мы.
Wtedy mama modliła się z nami i płakałyśmy.
Te kartki odegrały ogromną rolę w naszym wychowaniu.
Próby indoktrynacji świadków się nie powiodły. W końcu obozy te zlikwidowano. Większość świadków zwolniono i Wiktor Gutschmidt wrócił do rodziny.
Испытания, гонения, они только укрепляют церковь, они только укрепляют духовную жизнь человека.
Prześladowanie i ucisk tylko umacnia człowieka pod względem duchowym.
Поэтому вот рассказы вот об этих гонениях, о тех людях, кто, в общем-то, шел в лагеря за веру, свидетели Иеговы, многие оказались в лагеря.
Dlatego opowieści o prześladowaniach i o ludziach, którzy z powodu swej wiary trafili do obozów, co spotkało wielu świadków Jehowy, budzą szacunek.
Это вызывало только уважение, и независимо от того, что человек пострадал за веру, это вызывало только уважение и признание.
Ktoś, kto cierpiał za wiarę, wzbudza szacunek i uznanie.
Na początku lat 60. wielu zesłanych świadków mogło przenieść się do lepszych domów. Ale władze nadal wywierały na nich silną presję ideologiczną. Świadkom nie pozwalano pouczać o swych przekonaniach własnych dzieci. Z tego powodu Fiodor Żytnikow został odebrany rodzicom.
Меня и младшего брата Владимира забрали в детский дом.
Mnie i mojego młodszego brata Władimira zabrano siłą do domu dziecka.
Насильно увезли нас, приехал наряд милиции, и они увезли нас в детский дом.
Przyjechał oddział milicji i nas zabrali.
Ясно же, цель всех этих мероприятий была запугать, разрушить у нас веру, чтобы мы не служили Богу.
Chodziło im o to, żeby nas zastraszyć, żeby zburzyć naszą wiarę i żebyśmy przestali służyć Bogu.
Władze zrozumiały, że nie da się zmienić poglądów dorosłych świadków. Próbowały jednak wygrać walkę o umysły ich dzieci. Gdy w roku 1961 Jurij Gagarin jako pierwszy człowiek odbył lot w kosmos, w telewizji radzieckiej pokazywano wiele programów o treściach ateistycznych. Okoliczność, iż Gagarin nie widział Boga, przedstawiano jako dowód, że Bóg nie istnieje.
После всего этого тоже меня директор вызвал и говорит: вот видишь, Васенька, так теперь уже все.
Dyrektor wezwał mnie do siebie i powiedział: no widzisz, Wasilij, teraz już nigdzie nie znajdziesz Boga.
Тут уже деваться некуда, Бога нет.
Boga nie ma.
Гагарин огляделся, ничего не нашел, не видел.
Gagarin obleciał wszystko i nic nie znalazł, nic nie widział. Ja na to: Siergieju Jewgieniewiczu, jak sobie wyobrażacie Boga?
Я ему тогда говорю: Сергей Евгеньевич, как вы представляете себе Бога? Подобие вас, что вы сидите за столом, в офисе,
Czy myślicie, że on wygląda tak jak wy, że siedzi za biurkiem, w biurze i jest jak człowiek, którego można zobaczyć, dotknąć?
как человек, которого можно видеть, осязать.
Nawet jeśli dzieci świadków miały świetne wyniki w nauce, pozwalano im zdobyć co najwyżej średnie wykształcenie.
Если узнавали, что он иеговист, он не мог быть учителем, не мог быть работником, не мог быть, вообще только заниматься физическим трудом.
Żaden świadek Jehowy nie mógł być nauczycielem ani zajmować się działalnością kulturalno-oświatową. Mógł tylko pracować fizycznie.
Я хотел в течение 2 лет старался поступить в какое-нибудь училище или в техникум.
Przez 2 lata próbowałem dostać się na uniwersytet lub politechnikę.
И сколько я экзамены не сдавал, независимо от этого, меня не принимали.
Ale bez względu na to, ile egzaminów zdałem, nie chcieli mnie przyjąć.
В конце концов, с одного экзаменационного комитета один пожилой мужчина за угол вышел после меня, отозвал и шепотом на скорую сказал: иди работать, парень, тебя ни в какую школу не примут, с такой характеристикой, которая у тебя.
W końcu pewien starszy człowiek z komisji egzaminacyjnej wyszedł za mną, wziął mnie na bok i powiedział: znajdź sobie pracę, młody człowieku. Z twoimi papierami nie przyjmą cię na żadną uczelnię.
Odkąd w roku 1964 przywódcą partii komunistycznej został Leonid Breżniew, aresztowania świadków zdarzały się coraz rzadziej. W następnym roku anulowano wyroki dożywotniego zesłania. Ci, którzy chcieli, mogli opuścić Syberię.
У меня была возможность, допустим, вернуться на Украину, но я сказал, будем мы здесь, потому что мы здесь нужны.
Mogłem wrócić na Ukrainę, ale powiedziałem, że zostajemy, ponieważ jesteśmy tu potrzebni.
Inni wracali, ale w ślad za nimi wędrowały akta KGB.
Я менял уже несколько мест жительства.
Przeprowadzałem się już kilka razy.
Был в Казахстане, был в Грузии.
Mieszkałem w Kazachstanie i w Gruzji i nigdzie nie mogłem zagrzać miejsca.
И не мог никак нигде устроиться. Только узнать, что ты свидетель Иеговы, уезжай отсюда.
Kiedy tylko dowiadywali się, że jestem świadkiem Jehowy, mówili: wynoś się stąd.
После этого я уже сказал им, властям, когда вызвали меня в КГБ, что я никуда не уеду.
Gdy wezwano mnie do KGB, powiedziałem im, że nigdzie nie pojadę.
Я не могу.
Nie mogę, mam matkę, ojciec jest w podeszłym wieku, oni nie mogą pracować.
У меня мать, отец старые, пожилые, не могут работать.
Iwan Mikitkow działał w podziemiu na terenie Ukrainy przez kolejne 15 lat, po czym znowu trafił do więzienia za swe przekonania. Tymczasem władze skupiły uwagę na innych formach nacisku. Od